O Chojraku tchórzliwym psie, jednej z moich ulubionych kreskówek z dzieciństwa, robiłem już jedno omówienie. Dotyczyło one dość oryginalnej narracji szalonego fryzjera Freda. A tym razem przyjrzymy się innemu epizodowi kreskówki, który tworzył idealnie suspens. Queen of the Black Puddle, czyli Królowa Czarnej Kałuży, to niezwykle klimatyczny odcinek w reżyserii samego twórcy show Johna Dilwortha, a scenariusz napisał Bill Marsili, storyboardzista chociażby epizodu ze wspomnianym psychopatycznym fryzjerem. Odcinek zaczyna się od klasycznego jumpscare'owego Ługa Buga Eustachego. Przerażony Chojrak wybiega na zewnątrz i dostrzega dziwną kałużę, w której objawia się mu tytułowa zjawa. Pies próbuje ostrzec Muriel przed dziwnym zjawiskiem, ale ta uważa, że zwierzak po prostu zobaczył rybę. Następnie niepokojąca kobieta z kałuży zaczyna materializować się przed obliczem Eustachego w różnych momentach, tym samym go hipnotyzując poprzez ciągłe nawoływanie go. Widać tu inspirację syrenami, które bałamuciły żeglarzy. Sam koncept wodzącej na pokuszenie królowej, która potrafi przybierać różnorodną formę cieczy, jest niezwykle niepokojący. A czemu? A to dlatego, że uosabia ona w teorii niepowstrzymaną siłę, którą nie zatrzymają żadne drzwi. Niezwykle podoba mi się lekko fioletowawa kolorystyka odcinka nawiązująca do designu zjawy. Sposób kadrowania jest tu horrorowo klasyczny, a do tego dochodzi ta świetna gra świateł, która jeszcze bardziej potęguje rosnące z minuty na minutę napięcie. Tak właśnie powinno kreować się suspens. Powolne poruszanie się królowej i wykorzystywanie mocy do osiągnięcia celu, jakim jest uprowadzenie Eustachego do dziwnej kałuży, jest doskonałą nadbudówką całej grozy w odcinku. Wybrzmiewa to jeszcze bardziej, gdy obserwujemy załamanie nerwowe Muriel na fakt o zaginięciu męża. Jest to swoiste ukazanie dramatu jednostki, przez co zwiększa się stawka. Chojrak postanawia przełamać swój strach i przez kałużę wkracza do podwodnego świata królowej. Tu jako widzowie po raz pierwszy jesteśmy świadkami prawdziwego oblicza zjawy, które przypomina wyglądem ryby z czeluści dna oceanów. Twórcy odcinka świetnie balansują między niepokojem a tym, co może spotkać Eustachego, co uwydatnia scena ukazująca wielką ilość szkieletów, które były wcześniejszymi ofiarami. Bardzo podoba mi się motyw ucieczki Chojraka, który to na wędkę złowił swojego toksycznego właściciela i próbuje się wydostać z podwodnej krainy. Na ogonie siedzi mu królowa, a muzyka jeszcze bardziej przyspiesza i potęguje stres związany z pościgiem. Scenarzysta świetnie tu zabawił się z widzami, którzy zapewne byli przekonani, że niedoszłe ofiary uciekną w ostatnich sekundach przez zamykającą się kałużę, jednak cóż, ta zamyka się w ostatniej chwili. Genialne scenariuszowe zagranie. Jedyną drogą ucieczki staje się pobliska kałuża powstała na wskutek wylanych łez przez Muriel. Bardzo podoba mi się ten zabieg, gdyż jest finalizacją wykorzystanej wcześniej dramaturgicznej sceny. Oczywiście wszystko finalnie zostaje okraszone charakterystycznym dla Johna Dilwortha humorem. Muriel po początkowej uldze postanawia uderzyć Eustachego wałkiem do ciasta i domaga się od niego wyjaśnień, gdzie ten się podziewał. Sam finał odcinka jest genialny. Chojrak bierze kąpiel i przed jego obliczem materializuje się królowa, tym razem w psiej formie. Czy Chojrak jej ulegnie? Kto go uratuje, skoro nikt nie wie o istnieniu zjawy? Tego nie wiemy, bo jest to doskonały cliffhanger zachowujący cały suspens i przewrotny, czarny humor twórcy kreskówki. To byłoby na tyle. Piszcie, które odcinki Chojraka również budowały świetnie napięcie. Na jakie pięcie, kur... To byłoby na tyle. Piszcie, które odcinki Chojraka również budowały świetnie napięcie. Jedzcie ciastka, tylko te dobre, niedobre są niedobre.